Jesteśmy w Fundacji Między Nami Kobietami. Ja nazywam się Wojtek Popławski, jestem prezesem Fundacji Carpathia, fundacji stworzoną dla mężczyzn i dla rodzin. I dzisiaj spotkaliśmy się w Fundacji Między Nami Kobietami. Chcielibyśmy, żeby pani, która była wieloletnim funkcjonariuszem policji, żeby nam opowiedziała o swoich przeżyciach, jakie miała podczas swojej służby.
Dzień dobry, ja nazywam się Dorota Cyma-Końska, jestem współzałożycielką fundacji, tak jak tu kolega powiedział, Między Nami Kobietami, której siedziba jest w Wyszkowie w województwie mazowieckim. Tak, to prawda, przeszło 32 lata pracowałam w policji, byłam czynną funkcjonariuszką jeżdżącą na interwencję do ludzi. Także mam dość duże doświadczenie, oprócz tego też specjalizowałam się w przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie. No wiadomo, rodzina to i kobieta, i mężczyzna, więc doświadczenia z tego zakresu były dość bogate.
Jak wyglądały takie interwencje? No, przede wszystkim najbardziej mnie interesują te interwencje, gdzie to właśnie mężczyźni byli dyskryminowani.
Moje doświadczenie jest takie, że jednak statystyka wskazuje, statystycznie rzecz ujmując, bo takie statystyki służby zbierają, że statystyczną osobą doświadczającą przemocy jest kobieta, a statystycznie rzecz ujmując osobą, która tą przemoc stosuje, jest mężczyzna. Ale oczywiście świadomość jest moja też taka, że jest konfiguracja odwrotna, czyli że to kobiety są osobami, które przemoc stosują, a mężczyźni osobami pokrzywdzonymi. Przed naszym spotkaniem wchodziłam właśnie na stronę i patrzyłam, jak to statystycznie wygląda i tutaj powiem szczerze, że no nie ma statystyk, nie ma żadnych danych oficjalnych, w ogóle żadna firma, żadna służba nie zbiera takich danych, ile statystycznie mężczyzn w przeciągu ostatnich lat na przykład zgłosiło fakt stosowania wobec nich przemocy. To są raczej badania ankietowe i z tych badań ankietowych wynika, prywatne jakieś instytucje robiły takie badania ankietowe i z tych badań ankietowych wyczytałam, że aż 60% mężczyzn w swoim życiu doświadcza jakiejś form przemocy, czy to przemoc psychiczna, czy ekonomiczna, czy seksualna, więc to jest duży procent, duży procent. Natomiast jeśli chodzi o dane policyjne, to w 2010 roku taka informacja była dostępna. To było bodajże 9% zgłoszonych faktów. Także tutaj jakby statystyka, no zobacz, statystyka do tych badań ankietowych ma się nijak tak naprawdę. Ja dostrzegam taki problem, że mężczyźni o tym nie mówią, że po prostu nie informują nikogo o tym, bo boją się, że będą wyśmiani, tak naprawdę, że nie uzyskają pomocy. Ja osobiście nie mam takich doświadczeń, gdzie na interwencję wzywałby mężczyzna, że na przykład kobieta no to przemoc wobec niego stosuje, aczkolwiek sięgam pamięcią, że byłam na takiej interwencji, gdzie to kobieta wezwała nas na interwencję. Tam w grę chodziło o złe, jej zdaniem złe zachowanie tego małżonka do jej córki, bo to była córka z jej pierwszego związku. I wyobraź sobie, że w trakcie tej interwencji wyszła właśnie trochę inna konfiguracja. Czyli tak naprawdę pani zgłosiła, ale się okazało, że to nie pani tu jest podmiotem tej interwencji, tylko jakby po rozmowie z jedną, z drugą stroną doszłam do wniosku, że to jednak no, pan doświadcza przemocy psychicznej ze strony tej młodej dziewczyny, i która trochę manipulowała matką i to poszło w drugą stronę. Także to było takie zderzenie dla mnie z rzeczywistością. Natomiast jest na pewno problem, w ogóle to są trudne interwencje, przemoc w rodzinie, czy to jest adresowana do kobiet, czy do mężczyzn, są to bardzo trudne interwencje i wymaga się naprawdę ze strony patrolu interwencji, który interweniuje, dużego zasobu wiedzy z różnych sfer życia i doświadczenia życiowego. No, przy dzisiejszej skali, dzisiejszej skali młodych osób, które w tej formacji pracują, służą, no, te doświadczenie niestety jeszcze nie wynika, że nabyli je, prawda? Więc jakieś błędy pewnie się mogą zdarzyć. Natomiast no, komuś wiarę trzeba dać, prawda? Więc żeby tego błędu unikać, no, trzeba zawsze porozmawiać z jedną, z drugą stroną, żeby jakieś zdanie mieć na temat tego, co się naprawdę w domu doświadczyło. Czym się ta przemoc różni? Moim zdaniem, z moich obserwacji i doświadczeń wynika, że mężczyźni bardziej takie klasyczne formy stosują wobec kobiet, czyli fizyczna przemoc, seksualna, ekonomiczna, natomiast kobiety zdecydowanie fizyczną, nie fizyczną, tylko psychiczną, przepraszam, psychiczną, no, seksualno-ekonomiczną. No, karanie ciszą, czyli nierozmawianie, to też jest forma przemocy.
Tak.
Czyli tutaj ta manipulacja.
I to często jest gorszą rzeczą niż przemoc taka, że trochę tamtą żonę pchnie czy coś.
Tak,
Tak się bardzo, bardzo istotny aspekt.
tak, tak, tak.
Proszę bardzo.
Tak, tak. Więc tu kobiety, no, z tego co ja słyszę to i obserwuję, no to stosują przemoc. Podobno są świetne. Jesteśmy świetne w tym, żeby pana męża czy pana partnera ukarać właśnie niekoniecznie wchodząc w sferę fizyczności. No ale na przykład właśnie karanie ciszą, lekceważenie, jakieś takie, no, jak to mówią moje koleżanki, obojętność, przewalanie oczami, jak to mówią moje koleżanki, to jest taka trochę pogarda też w stronę partnera, więc to na pewno nie jest fair, to jest złe, no bo tak samo jak cierpi kobieta, tak samo cierpi, ja sobie tak myślę, że tak samo to cierpienie jest w sferze mężczyzny.
Obojętność. Cierpi mężczyzna.
No oczywiście tutaj się nie różnimy, aczkolwiek różnimy się bardzo, ale jeśli chodzi o te cierpienia na duszy, no to pewnie są bardzo podobne.
Dlaczego tak jest, że ci mężczyźni prawie nigdy nie telefonowali w sprawie interwencji, tylko dopiero w trakcie interwencji wychodziło na jaw, że to jednak ten mężczyzna jest źle traktowany?
Wiesz co, no pewnie podobna jest historia jak z kobietami.
Problem.
Też nie wszystkie kobiety ujawniają to, że w domu dzieje się źle. No, w grę wchodzą na pewno stereotypy, mity o przemocy. Też no to nie jest męskie, że mężczyzna się będzie żalił, że złą żonę ma, czy tam partnerkę, prawda? Więc to jest też takie uderzenie w tą męskość, ten stereotyp, że on ma być macho, silny, że on ma decydować, dowodzić i w ogóle, i w ogóle. Ale zapominamy o tym, że oprócz tej siły mięśni, tego macho, jest też ta wrażliwość, którą każdy mężczyzna też ma, czyli taki stereotyp, że mężczyźni nie płaczą, no to ja mam nadzieję, że to pójdzie do lamusa, bo mężczyzna też ma prawo płakać, ma prawo się wzruszyć, też odczuwa tak samo emocje jak i kobieta i to nie widzę w tym nic złego, żeby płakał, no to już wrażliwość każdy ma. Natomiast my jako społeczeństwo, myślę, oczekujemy po tym, właśnie w tym stereotypowym życiu, jaki ktoś ma być. I jeżeli ktoś jest na tyle słaby, że nie zbuntuje się przeciwko temu, co świat od niego chce, tylko nie stanie w swojej mocy i powie, dobrze, no świat chce, ale ja taki nie jestem, bo jestem taki, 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 no to wtedy może zareaguje. Natomiast jeżeli da się ponieść w te stereotypy i w te szufladki, no to tego nie zgłosi. Nadzwyczajnie w świecie się będzie wstydził. No nie jest fajnie opowiadać o tym, że coś w życiu nam się nie układa. I jak postrzega też na przykład rodzina czy znajomi. No wyobraź sobie osobę, która mówi, słuchaj, mi jest źle i tak dalej, i tak dalej. No to o czym to świadczy, jeżeli my się żalimy, że coś nam w życiu nie wyszło? My nie chcemy się chwalić, że coś nam w życiu się nie udało. My chcemy się chwalić, że jest zajebiście fajnie, prawda? Więc chwalenie się o smutnych rzeczach, o jakichś takich właśnie nieudanych związkach czy relacjach, no nie jest fajne. Stąd moim zdaniem to jest jeden element. Drugi element to są, tak jak mówiłam, te mity i stereotypy. Czyli, że to jest sprawa rodziny, że to jest tajemnica rodziny, że tajemnic rodziny się nie zdradza, Że przemoc jest w rodzinach alkoholowych na przykład, taki mit funkcjonuje do dziś.
No tak, to jest w ogóle osobny problem.
No właśnie.
Alkoholizm u kobiet, u mężczyzn to jest zupełnie.
No właśnie. Więc tutaj ja oczywiście się z tymi mitami nie zgadzam i uważam, że tam, gdzie jest przemoc i krzywdzenie drugiego człowieka, i bez względu na płeć, czy to dotyczy kobiety, czy mężczyzny, nie jest żadną tajemnicą rodziny. To jest coś złego, o czym powinno się powiedzieć, nazwać rzeczy po imieniu. Więc no właśnie, więc to jest też, my się boimy też, myślę sobie, takiego wystawiania z tego, co czujemy, na ocenę innych osób, osób trzecich. Nie chcemy, żeby ktoś nas oceniał, żeby wiedział. Wiele osób też dobrą robi, jak ja to mówię, robi dobrą minę do złej gry, czyli tu na zewnątrz emanuje, że jest fajnie, uśmiecha się i tak dalej, a wewnątrz dzieje się dramat na przykład. Stąd mamy te depresje, te takie smutki wewnętrzne. Z czego to się bierze? Z tego, że ten środek nasz, to serce i dusza, no jest nieszczęśliwy.
Organizacje są po to, żeby właśnie rodziny miały do kogo się zwrócić. A przede wszystkim tu jest apel, tak jak Dorota mówi, kobieta z ogromnym doświadczeniem, że mamy mówić to, mamy wyjść na zewnątrz. To nie róbmy z tego tajemnicy, tylko powiedzmy, nieraz jedno słowo może uratować całą rodzinę, a nieraz to słowo pogłębi się i wtedy już jest za późno, żeby tym ludziom pomóc. Także no myślę, Dorota, powiedz mi, dlaczego ci mężczyźni tacy no, nie chcą się otworzyć? Przecież jest XXI wiek, cywilizacja, wszystko, o wszystkim wiemy, bo jest internet. No jak ty uważasz? Dlaczego ci mężczyźni?
No ja myślę, że głównym elementem to jest właśnie takie poczucie wstydu. Poczucie wstydu tego, że ktoś mnie oceni, że nie jestem, że na 100% mężczyzna nie jest męski na przykład. Czyli to są nadal te stereotypy, tak? Ja to w tym upatruję jakby cały powód tego, dlaczego oni nie chcą o tym mówić i zgłaszać się po pomoc tak naprawdę. Ja się bardzo cieszę, że nasze fundacje się poznały i że możemy na tym poziomie podjąć jakąś współpracę i zbudować wspólne projekty, wspólną drogę, bo tak naprawdę to tej pomocy takiej dedykowanej mężczyznom myślę, że jest mało. Także Twoja fundacja naprawdę fajnie się wpisuje w przestrzeń, żeby to zabudować i żeby tę pomoc zaproponować. Tak jak powiedziałeś, czasem wystarczy jeden telefon, wypicie herbaty, kawy, porozmawianie, powiedzenie, słuchaj, nie jesteś sam w tym problemie, dobrze, że o tym mówisz, czyli takie niewystawianie na ocenę tego mężczyzny, tylko wysłuchanie, to tak jak i u kobiet, to są podobne mechanizmy, tak? Wysłuchanie i na zasadzie takiej, że ja ciebie nie oceniam. No tak się to ułożyło nie inaczej, ale możemy zaproponować jakieś wyjście, jakąś pomoc.
Dla uratowania siebie samego tak naprawdę, bo jeżeli my uratujemy takiego mężczyznę, który doświadcza przemocy, czy kobietę, no to tak naprawdę ratujemy systemowo całą rodzinę.
Ta fundacja dla mężczyzn jest potrzebna. Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci.
Ja też dziękuję bardzo za miłe spotkanie, miłą rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.